Dzień dobry, witam serdecznie drodzy widzowie. Dzisiaj wchodzi analiza pierwszej rundy z Olimpiady Szachowej w Serbii w Belgradzie. W pierwszej partii zmierzyliśmy się jako reprezentacja z Niemcami, także dość ciekawy pojedynek. Ja miałem okazję grać z zawodnikiem 1800. Co ciekawe, Niemcy zdecydowali się wystawić na mnie tego zawodnika, omijając drugą deskę, na której właśnie gram i wystawiając gościa 2200 elo na deskę numer 3, także tutaj typowo taki target na mnie. No ciekawe, tutaj przyznam szczerze, że nie za bardzo mi to wyszło, ale to właśnie teraz zobaczycie. Nastąpiło E4, C5, skoczek na F3, D6, czyli bardziej poszedłem właśnie w obronę sycylijską po to, aby w tej pozycji troszkę poddymić, troszkę zaostrzyć, no i oczywiście mieć więcej szans na ogrywanie przeciwnika w bardziej skomplikowanej pozycji. Nastąpił szach, no i tutaj przyznam szczerze, byłem trochę smutny, bo przeciwnik typowo, typowo idzie na taki remis, na wymianę figur w tej pozycji, zabija bardzo dużą ilość gry, no i niestety tutaj jest często sytuacja, że albo stoi totalnie równa pozycja, albo biały ma delikatną presję, ale tutaj patrzcie, co się wydarzyło. Nastąpiło goniec D7, bicie, bicie, D4, czyli przeciwnik przejmuje centrum, no i jako oczywiście koń na F6, żeby atakować pionka E4 w tej pozycji. Chciałem uniknąć setupu, w którym przeciwnik by mógł pójść posunięciem na przykład C4, aby całego centrum nie zdobył i żeby nie miał takiej prostej, prostej gry w tej właśnie sytuacji. Nastąpiło tutaj koń na C3, E6. Miałem dwie opcje, przyznam szczerze. Znałem posunięcie G6 w tej pozycji, czyli pójście typowo na fianchetto i tu stwierdziłem, ok, tu stoję całkiem nieźle, ale w tej sytuacji, patrzcie, jest jakiś goniec na E3, hetman D2 z bardzo równą grą i stwierdziłem, ok, pójdę posunięciem E6 po to, aby odciąć pole D5 i potencjalnie móc sobie później jakiś atak na skrzydle hetmańskim odpalić. Także tak nastąpiło w partii. I zauważcie, goniec na E3, goniec na E7 i F3, czyli przeciwnik jeszcze nie mówi, ok, czy pójdę w krótką stronę, czy może właśnie w długą, także tutaj byłem ciekawy, no ale ja swojego planu nie zmieniam w tej sytuacji. Roszuję i cały czas za chwilę chcę grać po tej calutkiej linii C, potencjalnie właśnie jeszcze A6 i B5 w tej pozycji. Także w partii nastąpiło tak, poszło hetman D2 i tu byłem ciekawy, ok, czyżby przeciwnik blefował, a może właśnie chce pójść na długą stronę. Także ja zagrałem A6 i mówię, dobra, jeżeli pójdzie A4, no to zablokuję moją ideę B5 i prawdopodobnie pójdzie w stronę krótką z jakąś tam powiedzmy równą grą. Ja tak stwierdziłem, spoko, to jest dla mnie w porządku, no ale oponent w ogóle bez namysłu siedzi, siedzi, siedzi i tak od razu bach, idzie w długą stronę. Mówię, spoko, no to w takim razie co? No to jedziemy z przeciwnikiem, także poszedłem B5, no i tutaj widać, że nie za bardzo oponent czuł pozycję, bo w tym momencie zaczął się mega długo zastanawiać i w tej sytuacji wykonał moim zdaniem no takie już dość dużą niedokładność, ponieważ posunięcie A3, no i zauważcie, że teraz mam taki bardzo fajny hak w pozycji. Ten pion A3 później może podchodzić pod posunięcie B4 i ja będę mógł go tutaj bardzo prosto atakować. Także co? Stwierdziłem spoko, pomyślałem 50 minut tej pozycji, no to Ładujemy koń na C6, nie? Czyli wyprowadzałem wszystkie figury, odblokowuję w tej sytuacji pole B8, żeby może, wiecie, tutaj za chwilę jakąś wieżyczkę wrzucić, no i powoli pchać pionka na B4, żeby sobie te linie wszystkie prosto otwierać. Także nastąpiło koń na C6, on tu w ogóle zbił, to było też mega dziwne. Dama C6. Osobiście spodziewałem się ruchu typu G4, wiecie, że będzie atak na skrzydle królewskim po jego stronie, a mój po stronie hetmański, także tutaj na to liczyłem, ale w partii w ogóle poszło mega dziwne posunięcie, patrzcie widzowie. Wieża HA1, skoro on chce atakować na skrzydle królewskim, czyli powiedzmy G4, G5 i pion H4, no to po co zabiera tą wieżę na E1? Także to było dla mnie już mega, mega dziwne. Jak widzicie, tutaj termometr już skacze i mówi, że mam dość sporą przewagę. No i w tej pozycji ja idę zgodnie z założeniami. Patrzcie, co się dzieje. A piąteczka z bardzo prostym planem gry, B4, otwieram sobie linię A, no i de facto praktycznie stawiam już mata w tej pozycji, nie? No ale przeciwnik zagrał posunięcie hetman D4, że myślał, że zablokuje posunięcie B4, no ale mówię, spoko, ja gram posunięcie B4 tak czy siak, no i tutaj z jednej strony oddaję pionka, a z drugiej strony przeciwnik go nie za bardzo może wziąć, bo wtedy się wszystkie linie otwierają na przeciwnika. Patrzcie, poszło A bije B, A bije B i skoczek B1. Jeśli w partii by poszło posunięcie hetman na B4, no to w tej sytuacji po prostu wiecie, patrzcie, wieża na FB8, wszystkie linie są pięknie otwarte na króla przeciwnika, także ja na to właśnie liczyłem i to jest już bardzo duża przewaga, zobaczcie. Hetman D4 i później po prostu mogę pójść skoczek D7 z ideą, żeby tutaj otworzyć miejsce dla gońca, tak, czyli tutaj pole F6, żeby atakować po tej przekątnej, no i tu w sumie jest już GG tak naprawdę, także on nie za bardzo mógł tego pionka wziąć, no ale w sumie co innego mógł zrobić, także w partii zamiast tego nastąpiło koń B1, no i tu już było bardzo prosto, popatrzcie, wrzucam, i o tym pamiętajcie widzowie, wrzucamy ostatnią figurę do gry, czyli tutaj wieżyczka poszła na C8 po to, żeby zaatakować punkt C2, tak, tu już grozi po prostu mat w tej pozycji. I teraz poszedł ruch, który mi się bardzo nie podobał, ponieważ poszła wieża E2 i tu już tak w tym momencie wyczułem, oho, zaraz w tej pozycji mogą być motywy typu hetman A6 i będzie wisiała wieża w tej pozycji, nie? Na polu E2. No i nie pomyliłem się, bo w partii nastąpiło posunięcie D5, żeby tutaj sytuację otworzyć, wiecie, póki mam okazję, żeby bronić pionka na punkcie B4, za chwilę potencjalnie może pójść koń na D7 i goniec C5 albo właśnie goniec na F6, nie? Także właśnie ja na to liczyłem osobiście. W partii poszło E5, zamykając pozycję, koń D7, no i nie ukrywam, że byłem mega zadowolony z tej sytuacji, ponieważ tak, i grozi koń na C5, nawet takie śmieszne, śmieszne motywy grożą, patrzcie, koń na C5 i idea koń na B3 na przykład, nie? Widełki tu i widełki tu, za chwilę, wiecie, jeszcze wjeżdża jakaś wieża na linię A i też nie jest wcale tak prosto po stronie przeciwnika, także on tu jeszcze poszedł pan F4, żeby bronić tego pionka na E5, no ale ja stwierdziłem, ok, Jeżeli mnie tu chce jakoś atakować potem skrzydłem, to ja idę wieża A1, no i teraz wiążę skoczka w tej pozycji, no i te motywy, o których mówiłem, czyli hetman A6 z ideą hetman tutaj bije E2 albo hetman A2 już zaczynają być bardzo, bardzo groźne. No i w tej sytuacji zauważcie widzowie, poszło goniec D4, przeciwnik myślał, że się wszystko elegancko broni, niestety nie, ponieważ jest dama na A6 i nie ma jak bronić teraz się przed ruchem hetman A2, niestety z wygraniem figury. Oponent jeszcze poszedł w tą stronę, to wam pokażę, co się wydarzyło. Poszło tak i myślał, że wszystko jest ok, ale mam bardzo ładne uderzenie. Wieża bije C2, tak? Bije pionka na C2 w tej sytuacji i tak, odciągam króla od obrony punktu E2, a za chwilę hetman tu się już elegancko pakuje na tyły przeciwnika, także nastąpiło król bije C2, hetman bije E2, no i tu taki sobie fajny wariant wykminiłem, że jeżeli by poszło posunięcie inne niż król C1, które poszło w partii, na przykład hetman D2, no to jest fajne posunięcie. Nawet przez chwilę pomyślałem B3. Niestety to nie było takie super dokładne, bo w sumie mógł pójść król C1, także nie byłem pewien, ale po czymś takim, patrzcie, jakby poszło tak, to jest hetman C4 mat i po król B3 tak samo jest mat na C4, to się wszystko elegancko trzyma. Ale w partii poszło niestety król C1, ja zbiłem na B1 i się przeciwnik poddał, nie? Chodzi o to, że po biciu ja wybijam wieżyczkę i finalnie zostaję z figurą więcej, także tutaj przeciwnik się już poddał bez jakichś większych szans. Także to była pierwsza partia mojej olimpiady, także taki można powiedzieć debiut, jeżeli chodzi o to. Debiut w moich właśnie tej barwach reprezentacyjnych na olimpiadzie na żywo, także bardzo jestem zadowolony. 24 ruchy, partia wygrana, także jutro kolejna partia o godzinie 15. Jeszcze nie znam przeciwników, ale będziecie na pewno informowani na moich socialach, na Instagramie bądź właśnie na Facebooku. Wszystko macie w opisie, linki, także dzięki za dzisiaj widzowie. Trzymajcie kciuki mocno za mnie, no i słyszymy się, mam nadzieję, właśnie następnego dnia. Także trzymajcie się, cześć!